Szukamy szczęścia pośród słów, pukamy w drzwi, a te zamknięte. Biegniemy i padamy znów, gdy widać ciszę za zakrętem. Apetyt w nas bez przerwy rośnie, więc jeszcze szybciej chcemy żyć. Trochę bez celu i na oślep, a przecież nie tak miało być. Wciąż w holu, gdzie jest pełno gości nieznanych, tak jak my, w pośpiechu. Czy takie były sny młodości? W nich było bliżej do uśmiechu. Co nas dziś w tym pośpiechu czeka? Czy mamy czas, żeby się wzruszyć? Ślepcy, patrzymy na człowieka, widzimy kształt bez cienia duszy.